Drugiego września rozpoczęła się trzydniowa ogólnopolska konferencja naukowa trzynastego Forum Architektury Krajobrazu, której pomysł przed laty narodził się właśnie w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego.
Idea forum rodzi się, prawdę powiedziawszy, w murach naszej, naszej szkoły. I była to impreza cykliczna, która też stopniowo nabierała coraz większego znaczenia. Jest to jedyna opiniotwórcza, a w tej chwili naukowa impreza polska, właśnie skupiająca architekturę, architektów, architektów krajobrazu. Ta impreza wędrowała po ośrodkach, ośrodkach dydaktyczno-naukowych kształcących młodych architektów krajobrazu. No i po trzynastu latach zawinęła koło i wróciła z powrotem, z powrotem do nas. Może należałoby powiedzieć tutaj, że, że no ojcem duchowym to był pan, jest pan doktor, pan doktor Przemysław Wolski, architekt krajobrazu, zresztą projektant naszego kampusu.
Spotkania obejmują pięć paneli dyskusyjnych oraz praktyczne warsztaty i prezentacje multimedialne. Ich celem jest przegląd i ocena dorobku polskiej architektury krajobrazu. Forum połączono z obchodami osiemdziesięciolecia nauczania o architekturze krajobrazu w tej uczelni.
Jest to osiemdziesiąt lat kształcenia w obszarze architektury krajobrazu, bo tu w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w okresie międzywojennym się to wszystko zaczęło. I dlatego, że to forum odbywa się tu w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w tym roku. Kilka dni temu uczestniczyliśmy w równie pięknej uroczystości. Były to targi Zieleń to życie. Trudno sobie wyobrazić, żeby zieleń, życie przyrody było, nie było kształtowane przez architektów krajobrazu. Dzięki architektom ta Polska wygląda tak, że kto tu przyjedzie, to podziwia, jaka u nas piękna jest roślinność. Tu w rozmowie przed tym, tą konferencją pani profesor powiedziała, że jeszcze jest dużo do zrobienia. Owszem, jest dużo do zrobienia, ale biorąc pod uwagę to, że architektów krajobrazu kształcimy tu w S G G W i kształcą inne uczelnie w naszym kraju, to będzie zrobione.
Na konferencji poruszono także kwestie związane z połączeniem krajobrazu natury z krajobrazem urbanizacji. Rozmawiano między innymi o krajobrazie Warszawy i roli lasów w stolicy.
Chodzimy, mamy drzewa, mamy runo leśne, mamy przestrzeń wokół nas, gdzie dominuje zieleń. Lasy Warszawy. Lasy Warszawy położone są na jej obrzeżu, głównie od strony wschodniej, północnej i częściowo południowej. Są to zarówno duże kompleksy leśne jak Las Kabacki, Sobieskiego, Las Młociński, Las Bemowski, ale i mniejsze kompleksy, które tworzą całą mozaikę po wschodniej stronie rzeki.
A jest to obszar nie byle jaki. Obszar, który stanowi czternaście procent powierzchni miasta, siedem tysięcy dwieście hektarów.
Przygotowania do konferencji trwały ponad dwa lata. Jej aranżację przygotowali między innymi studenci uczelni zajmujący się interesującą specjalizacją.
Uważam, jest, że jest to dosyć ciekawa forma dokształcenia się w pewien sposób i myślę, że bardzo dobrze wpływa na współpracę pomiędzy studentami i prowadzącymi zajęcia. No, zawsze można coś z tego, z tego kongresu wynieść.
Architektura krajobrazu każdego roku cieszy się coraz większą popularnością wśród młodzieży, nawet tej, która do końca nie wie, czym jest architektura krajobrazu.
No właśnie, bo to jest ten problem, że ten przedmiot tej architektury krajobrazu się niesłychanie w ostatnich latach, czy w dziesięcioleciach właściwie rozszerzył i też wzrosło u nas zapotrzebowanie na, na architektów krajobrazu, a są to studia dość atrakcyjne. Mamy ciągle jeszcze wielu chętnych, no i wbrew pozorom dość skomplikowane i no, niełatwe, bo wymagają od naszych studentów, a potem od naszych absolwentów wymagana jest zarówno znajomość środowiska przyrodniczego, znajomość podstaw technicznych, bo będą także projektować i potem budować te obiekty, no a także muszą być bardzo wrażliwi artystycznie, czyli ma, muszą mieć takie predyspozycje do uprawiania sztuki. Zresztą od niedawna mamy tutaj u nas na naszym kierunku także katedrę sztuki krajobrazu, co właśnie podkreśla to, że, że ta, jest tu pewna, pewna odrębność od tej działalności architektury krajobrazu w sensie inżynierskim, która jest połączona z tą działalnością w sensie rozumianą jako działalność twórcza, taka artystyczna.
Zgodnie z definicją w Europejskiej Konwencji Krajobrazowej, krajobraz oznacza obraz postrzegany przez ludzi, będący wytworem zarówno sił przyrody, jak i człowieka, a więc komin fabryczny będący niewątpliwie wytworem człowieka jest też elementem krajobrazu. Może być brzydki, może być ładny, może szpecić otoczenie, ale nie musi.
Tradycyjnym już akcentem konferencji było zapalenie kaganka przekazywanego rokrocznie kolejnym organizatorom.